Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio widzieliście karmienie części z mojej hodowli ptaszników. Zaraz po tym nagraniu tak oglądałem sobie swoją hodowlę i powiem Wam, że szczerze nawet trochę się wzruszyłem, bo czas leci naprawdę szybko. Ja większość swoich pająków hoduję tutaj od L jeden, czyli od główki szpilki. Jak mówiłem, czas leci, dzieciaki szybko rosną, a więc części z nich czas zapewnić nowe, fajne domy. A tak właśnie a propos dzieci, ostatnio dowiedziałem się, słuchajcie, że mój najmłodszy widz ma dwa latka, to jest po prostu takie słodkie. Tutaj z góry pozdrawiam. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Lecimy z aranżacją siedmiu domków. Z filmem jeszcze drobny urywek, co nowego na hodowli. Dzisiaj będzie wyjątkowo trwał dosłownie sekundę, ale mimo wszystko mam nadzieję, że nagranie wyjdzie fajne, że Wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Gramy! Co nowego na hodowli? Powiem tylko tyle. Czas dokupić trzeci regał, bo tutaj już brakuje mi miejsca. Oprócz tego, co widzieliście na regale, mam jeszcze tutaj na drugim pająki, które są do przeprowadzki. No i do tego bohaterów dzisiejszego odcinka. Mamy tutaj po kolei od lewej Poecilotheria regalis, czyli ptasznik królewski z Indii, Psalmopoeus reduncus z Kostaryki, trzy diabły, czyli Pterinochilus murinus usambara z Afryki, ptaszniki słoneczne, także dzisiaj zbyt łatwo raczej nie będzie. No i tutaj na koniec dwa pajączki dla początkujących, można powiedzieć, bo mamy tutaj Lasiodora Parahybana, czyli ptasznik olbrzymi z Brazylii. Na koniec młody ptasznik kędzierzawy, czyli Tliltocatl albopilosus z Nikaragui. Tutaj, jak widzicie, mam już przygotowane pojemniczki z torfem dla tych pająków. Dwa z nich są już w miarę urządzone, także myślę, że to też troszkę przyspieszy ten odcinek. Nie będę tutaj zbędnie wydłużać. Oprócz tego pojemniczek asekuracyjny, bo dzisiaj pracuję też z szybkimi pająkami dla zaawansowanych. Poza tym trzy z nich są z Afryki, a więc naprawdę tutaj nie ma żartów. A ja naprawdę nie chciałbym mieć młodego Murinusa biegającego po domu, także na pewno się przyda. Mam już tutaj przygotowany pojemniczek dla pająka. Jak widzicie, nie jest duży. Mam tutaj torf, trochę wiórów kokosowych. Dorzucę sobie jeszcze taki kawałek kory. Myślę, że pająk zrobi sobie tutaj kryjówkę pod nim bez problemu. Pojemnik przygotowany. Na początek będzie coś prostego, czyli ptasznik kędzierzawy z Nikaragui, Tliltocatl albopilosus. Zobaczcie, jest nasz maluszek.
Nawet współpracuje w miarę chętnie. Zobaczcie, wychodzi sobie. Te pająki raczej nie przejawiają agresji, więc nie ma tutaj obaw. Poza tym mają słaby jad. Nic mi tutaj nie zagraża szczególnie. Wyczesują z siebie włoski parzące. Ale zobaczcie, chętnie sobie przechodzi. Maluch chętnie wszedł do nowego domu, zobaczcie sami. Na pewno będzie mu tutaj lepiej, pajączek chętnie współpracował, ale w tym pojemniku na pewno będzie żyło mu się fajnie, bo ma tutaj zdecydowanie więcej miejsca.
Kolejny drugi pojemniczek. Tutaj również mam torf, teraz troszkę piasku. Oprócz piasku dodam sobie tutaj takie włókienka kokosowe. I na koniec jeszcze dwa takie nieduże drewienka. Myślę, że pająk użyje sobie tego do budowy gniazda. Dobra, pojemnik gotowy. Tutaj mam kliszówkę z młodym murinusem w stadium L trzy. Dobra, słuchajcie, jest sukces. Pomogłem sobie trochę trytytką. Pająk sam wbiegł do tej kliszówki. Zagoniłem go tutaj, bo po prostu chciałem go mieć na oku podczas wypuszczania. No i wiadomo, żeby wam go pokazać w miarę możliwości. Tutaj mamy Murinusa Usambara w stadium L trzy.
Zobaczcie, maluszek wygląda dokładnie tak. Aktualnie jest w stadium L trzy, ale jak widać już nabiera ładnej żółtej barwy. No i dobra, uwolnijmy młodego diabełka z Afryki. Jak on wystartuje. Oho. Widzieliście naprawdę szybkie pająki. Młody już jest tutaj w tym miejscu. Ja chcę tylko pojemnik. Dwa pająki przeprowadzone. Tutaj mam już kolejny, trzeci pojemniczek. Również tutaj pójdzie piasek, taki jak do terrarium. Również kilka takich włókienek kokosowych. Na koniec dwa takie wysuszone patyczki. Trzeci domek skończony. Czas odłowić kolejnego Murinusa. To jest pojemnik, w którym mieszka drugi z moich Murinusów. Spróbuję go tutaj odłowić. Teraz do kliszówki. Oj, jest, jest. Fajnie, bo pająka udało się odłowić. Teraz tylko pyk. Patrzcie, kolejny diabełek z Afryki odłowiony. Ten jest w stadium L cztery. No i też jest już dość wybarwiony, jak można zauważyć. Zobaczcie, fajna żółta barwa już na odwłoku widoczna.
Nowy domek dla trzeciego z ptaszników, który przygotowałem sobie wcześniej. Ok.
Otwieramy. Tu też spodziewam się przyspieszenia z jego strony, ale kto wie. Widzieliście? Są naprawdę szybkie. Zobaczcie, sam pająk jest tutaj, dokładnie. Może uda mi się odzyskać kliszówkę jeszcze. Super. Super, naprawdę świetnie. Drugi Murinus dostał nowy domek. Zobaczcie, maluszek schronił się tutaj.
Ok, idzie naprawdę nieźle, a więc pora na domek dla czwartego pająka, który jak widzicie już sobie tutaj wcześniej przygotowałem. Jest tutaj kawałek drewna, troszkę porostów, wióry kokosowe i torf. A zamieszka tam naprawdę bardzo atrakcyjnie ubarwiony pająk ptasznik z Kostaryki. Ten jest aktualnie w stadium L dwa lub L trzy, ale niemniej jednak należy mu się większy pojemnik. Jak widzicie, mamy tutaj Psalmopoeus reduncus. Kliszówkę mam już w środku. Wydaje mi się, że teraz pójdzie naprawdę szybko. Dodam jeszcze, że pająki właśnie Psalmopoeus są świetnymi akrobatami, także nie zdziwcie się, jeśli ten pająk tutaj nagle wyskoczy na mnie prosto. Ło! Widzieliście, jakie przyspieszenie? Zobaczymy, czy uda mi się odzyskać kliszówkę. Zobaczcie. Pajączek siedzi sobie tutaj, ale widać już też jego fajne ubarwienie.
Zobaczcie, jaki mały wariat. Czwarta przeprowadzka jak najbardziej również udana, chociaż widzieliście, że biegają naprawdę szybko i są naprawdę świetnymi akrobatami. Te pająki nieraz jeszcze pewnie mnie zaskoczą.
Cztery przeprowadzki za mną, teraz lecimy z piątą. Tutaj mam moczboksika z torfem. Też sobie dorzucę tutaj wióry kokosowe, no i kawałeczek kory. Kolejny domek gotowy, a kolejnym piątym pająkiem, który będzie dzisiaj w nagraniu, będzie młoda Poecilotheria regalis, czyli ptasznik królewski z Indii. Jest, słuchajcie, udało się, udało się, weszła. A oto i ona, zobaczcie, bardzo chętnie weszła, aż normalnie nie mogę sam uwierzyć, że tak współpracowała i że jeszcze pozwala sobie zrobić takie zbliżenie bez biegania.
Też naprawdę świetny ptasznik, mam ich tutaj również kilka u siebie na hodowli. No ale fajnie, bo piąta przeprowadzka udana, kolejny maluch dostał nowy dom. Idzie naprawdę całkiem nieźle. Tutaj mam już przygotowany szósty pojemniczek z torfem. Dodam sobie tutaj też piasku dla szóstego z ptaszników. Swoją drogą w niewielu moich odcinkach pojawia się aż tyle pająków, także mam nadzieję, że na serio to Wam się spodoba. Oprócz tego piasku również włókna kokosowe, jak do tych poprzednich dwóch pojemników. Koniec jeszcze takie dwa spore kijaszki.
Oto kolejny murinusek, czyli szósty pająk, którego chcę dziś przeprowadzić.
Młody Pterinochilus murinus usambara, w synonimie ptasznik słoneczny odłowiony. Jak widzicie, no też ma już spore ciałko. Dobra, czas również go wypuścić. Oczywiście trzeba tutaj uważać, bo jak widzieliście, są naprawdę szybkimi pająkami i nie ma z nimi żartów raczej. Wow. Dobra, wyszedł. Naprawdę super, ale też widzieliście, że poleciał naprawdę szybko. Uff, najgorszy stres za mną, no bo sześć z siedmiu ptaszników przeprowadzone do nowych domków, w tym trzy ptaszniki słoneczne, czyli Murinusy Usambara. Przepraszam, czy ja teraz mógłbym prosić o jakiś gatunek, który nie będzie chciał mi uciekać ani mnie zeżreć? Jasne, mordo. Dziękuję.
Tu już mam gotowy siódmy pojemniczek, czyli ostatni w tym odcinku. Oczywiście jest tutaj trochę torfu, kilka kawałków drewna, kilka wiórków kokosowych, taka nieduża sztuczna roślinka. A pająk, który zamieszka w tym pojemniku, jest niegroźny, nadaje się dla początkujących oraz jest jednym z większych gatunków, co też warto wiedzieć. A tym pająkiem jest oczywiście młoda Lasiodora Parahybana, czyli ptasznik olbrzymi z Brazylii. Zobaczcie, też bardzo fajny maluszek, aktualnie ten jest w stadium L dwa. Tutaj również czas uwolnić ją do nowego domku. Dodam tylko, że jad tego pająka zupełnie mi nie zagraża. Powinno pójść w miarę łatwo. O, widzicie, maluszek w sumie sam wskakuje do nowego domku. Bardzo chętnie współpracuje. No to jest gatunek naziemny, ogólnie polecany właśnie dla początkujących, bo pająki, które dość szybko rosną. Fajnie, wszystkie siedem ptaszników przeprowadzone. Czas na podsumowanie. Wszystkie siedem nowych domków, które zrobiłem swoim pająkom, prezentuje się tak.
Super, poszło naprawdę całkiem sprawnie, dlatego że wszystkie siedem małych pająków dostało nowe, większe domki. Zdecydowanie będzie im tam lepiej, będą miały więcej miejsca do życia. No i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić po sobie łapeczki w górę i suba na moim kanale, żeby nie ominęły Was żadne nowości. Oprócz tego wspomnę jeszcze, że na trzysta subów na tym kanale planuję fajny konkurs z nagrodą w postaci... Albo nie, wiecie co, jeszcze nie będę Wam zdradzał w jakiej postaci. Żeby poznać szczegóły, co to będzie za konkurs, trzeba będzie po prostu śledzić kanał oraz filmy na bieżąco, wtedy wszystkiego się dowiecie. Oprócz tego zapraszam też na swoje social media, czyli Face'a, Instagrama oraz Ptaszniki Dino Spiders. Do tego wszystkiego linki macie tutaj poniżej w opisie do tego filmu. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Łokieć, cześć!